Przechodzimy do punktu dwudziestego pierwszego. Przyjęcie sprawozdania z działalności Miejskiego, Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Skępem za dwa tysiące szesnasty rok. A więc, Szanowni Państwo, każdy, każdy z radnych otrzymał to sprawozdanie. Jest to no, dosyć obszerne. Jeżeli y, Państwo radni macie jakieś pytania lub uwagi co do tego, jest Pani kierownik i będzie odpowiadała, a jeżeli Pani kierownik chce coś zakomunikować jeszcze odnośnie tego sprawozdania, to proszę bardzo.
Ja tylko przypomnę, że podstawą prawną do składania tego sprawozdania jest artykuł sto dziesiąty ustęp dziewięć ustawy o pomocy społecznej, gdzie kierownik ma obowiązek przedstawić sprawozdanie z działalności Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej z Skępem, miejsko, ogólnie Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej wraz z, potrzeb-, z potrzebami na rok dwa tysiące siedemnasty. Dlatego Państwo otrzymali takie obszerne sprawozdanie. To jest po raz pierwszy tak sporządzone w, tak, w taki inny sposób niż do tej pory. To sprawozdanie, no, tak jak już Pan Przewodniczący zauważył, każdy otrzymał. Ono ma rzeczywiście dwadzieścia stron, więc gdybym miała to czytać, to troszeczkę czasu by nam zajęło. Ja może tylko bym się skupiła na potrzebach na dwa tysiące siedemnasty rok, bo to, że ośrodek dużo robi i że jest to praca niemierzalna, to myślę, że już Państwo zdążyliście się zorientować. Natomiast co do potrzeb, to na pewno koniecznym by było podjęcie działań w celu wypełnienia obowiązków ustawowych wynikających z artykułu dziewięćdziesiąt siedem ustęp pięć ustawy o pomocy społecznej w sprawie prowadzenia i zapewnienia miejsc, miejsc w mieszkaniach chronionych i ustalenie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w mieszkaniach chronionych. Po drugie, podkreślić należy bezwzględną konieczność uzupełnienia braków kadrowych w zakresie zatrudnienia pracownika socjalnego, bowiem mamy mieszkańców na terenie miasta i gminy osiem tysięcy, ponad osiem tysięcy, osiem tysięcy zdaje się sto, ja tam w sprawozdaniu przytaczałam, sto, zaraz znajdę, no w każdym razie ponad osiem tysięcy mieszkańców. Z ustawy o pomocy społecznej wynika, że pracownik socjalny powinien być zatrudniony do dwóch tysięcy mieszkańców, jeden, a tutaj przekracza, więc czterech pracowników socjalnych to jest za mało, dlatego koniecznym jest zatrudnienie piątego pracownika socjalnego, to jest już wymóg ustawowy, bo innym kluczem zatrudniania pracowników to jest do pięćdziesięciu środowisk, a no, tak jak tutaj też w sprawozdaniu jest zapisane, zaraz tutaj przejdę do tego właśnie.
Tylko, bo to, to należy to nadmienić, to, to są ważne sprawy, bo może nie, nie zwróciliście Państwo na to uwagi, ale zaraz znajdę. Ale właśnie tu chodzi o liczbę tych środowisk objętych, jest ich. Tam jest sporo tych środowisk, także ja, jak ja przeliczałam, to ja bym musiała mieć, o, objętych pomocą zostało pięćset dwadzieścia siedem rodzin. Więc proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, ile by musiało być rzeczywiście pracowników, żeby te pięćdziesiąt, bo pracownik socjalny powinien obsługiwać do pięćdziesięciu rodzin, gdybyśmy tym kluczem szli. Ale my idziemy tym kluczem, no żeby już tu nie obciążać gminy, natomiast z całą pewnością pracownicy mają pracy naprawdę pełne ręce. To zresztą to obrazuje całe to sprawozdanie, także proszę Państwa, no myślę, że ten piąty pracownik to jest konieczny, to jest z tego klucza, tak jak ja powiedziałam, do dwóch tysięcy mieszkańców. Jest to konieczne. I tutaj jeszcze wspomniałam o asystencie rodziny, bo i mamy jednego asystenta rodziny. Ja bym chciała, żeby było ich dwóch, zważywszy, że asystent ma sporo środowisk. I do tej pory tak było, że pozyskiwaliśmy środki na asystenta. Ten, który jest, to w stu procentach wynagrodzenie było pozyskane z, ze środków rządowych. I myślę, że zatrudniając drugiego asystenta również pozyskamy te środki rządowe, tak jak było do tej pory. No i trzeci, trzecia ważna sprawa to kontynuowanie działalności punktu konsultacyjno, informacyjno-konsultacyjnego dla osób uzależnionych i doznających przemocy domowej wraz z cyklicznym poradnictwem psychologicznym oraz podejmowanie działań zmierzających do zapewnienia bezpłatnego dostępu do poradnictwa prawnego dla klientów pomocy społecznej, ponieważ no, mamy rzeczywiście coraz więcej osób mm, ma, przychodzi z różnymi problemami y, natury psychologicznej, ale także i prawnej. Zatem dobrze byłoby w tym zakresie, gdybyście Państwo tutaj radni pochylili się nad tym problemem również. I czwarty artykuł, nie mniej ważny, to wdrożenie systemu do zapewnienia bezpieczeństwa dla pracowników socjalnych. Proszę Państwa, praca pracownika socjalnego to nie tylko trudna praca, ale też praca niebezpieczna. Zdarzały się już przypadki, to już telewizja nagłaśniała, jak na drugim, to było w Jabłon-, w Jabłonowie, już teraz może przekręciłam, Mako-, Makow, Makowie, pracownicy zostali spaleni na, druży-, na drugim piętrze, nie mieli możliwości ucieczki. Zatem naprawdę tutaj w sprawie, w zakresie tej polityki bezpieczeństwa należałoby się rzeczywiście nad tym tematem pochylić. Tutaj burmistrz na pewno będzie ten temat rozpatrywał. Być może jakieś, no, chociażby alarm, żeby pracownicy mogli mo-, Zadzwonić w razie czego, no, no takie rozwiązania też są, ale to nad tym na pewno należy się pochylić i to myślę, że niezwłocznie. My będziemy analizować też ten, ten temat, jak można to rozwiązać i Państwu tutaj radnym przedstawiać. No i nie mniej ważną kwestią jest również rozważenie możliwości zwiększenia wynagrodzeń pracowników ośrodka, bo trzeba powiedzieć taką prawdę, że wynagrodzenia pracowników to są nieomalże na poziomie najniższych wynagrodzeń. Natomiast no na pewno y, pracownicy nie będą mieli motywacji do pracy. Być może będzie tak, że będą nam odchodzić, bo to jest bardzo trudna praca, a mamy wykwalifikowanych pracowników. Y, jeśli y, zasiłki będą przekraczały, wypłata zasiłków będzie przekraczała y, dla klienta wynagrodzenie tego pracownika, to dla niego ta praca będzie się stawała całkowicie bezsensowna. Dlatego to uważam, że jest na pewno ważnym, ważnym tematem do rozważań. I to by było na tyle, jeśli chodzi o potrzeby na dwa tysiące siedemnasty rok. Dziękuję pięknie za uwagę.
Dziękuję. Widzę, że problemów, panie kierownik, jest bardzo dużo. Także tylko jestem ciekaw, żądań jest też dużo, a zobaczymy, jakie będą, jakie, jakie będą, no, jakie będą te potrzeby.
Tak to jest. To, to są prośby. To są takie prośby i potrzeby.
Kto z Państwa radnych ma jeszcze pytania odnośnie tego sprawozdania? Nie ma. Przechodzimy do punktu dwudziestego drugiego. Przyjęcie sprawozdania z działalności Miejsko-Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Skępem za dwa tysiące szesnasty rok. Też każdy z radnych otrzymał. I to na komisji wyjaśnialiśmy. Jeżeli pani kierownik coś ma do dodania albo ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania odnośnie tego sprawozdania, to proszę bardzo. Nie ma. Dziękuję. Ogłaszam dziesięciominutową przerwę. Wznawiamy obrady sesji. Punkt numer dwadzieścia trzy. Przedstawienie informacji o pracy burmistrza w okresie między sesjami. Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Postaram się w miarę krótko. W okresie od dwudziestego trzeciego lutego do trzydziestego pierwszego, czyli do dnia dzisiejszego, wydano dziesięć zarządzeń burmistrza miasta i gminy Skępe. Informacja dotycząca realizacji uchwał trzydziestej pierwszej sesji Rady Miejskiej z dwudziestego trzeciego lutego. Podjęte zostały cztery uchwały, z czego jedna Została pozytywnie zaopiniowana przez Kujawsko-Pomorskiego Kuratora Oświaty, a także organizacje związkowe zrzeszające nauczycieli z terenu miasta i gminy Skępe. Kolejna uchwała, już nie będę czytał numerów, w sprawie rozpatrzenia skargi na kierownika jednostki organizacyjnej miasta i gminy Skępe była bezzasadna. Uchwała w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Skępe na dwa tysiące siedemnasty rok. Zmiany wprowadzono życie, w życie i również uchwałę wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Skępe na lata dwa tysiące siedemnasty trzydziesty. Zmiany zostały wprowadzone również w życie. Informacja dotycząca pozyskiwania środków zewnętrznych, już tutaj pan Krzysztof wiele na ten temat i przy sprawozdaniu czy przy informacji budżetowej pani skarbnik powiedziała, ale postaram się krótko tylko uzupełnić. Rozbudowa stacji uzdatniania wody w Wólce. W dniu piętnastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego w Toruniu złożony został wniosek na rozbudowę stacji uzdatniania wody w Wólce. Wartość wniosku to jeden milion osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, natomiast planowana kwota dofinansowania dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, a więc sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent od kwoty, od kwoty netto. Przebudowa oraz wyposażenie świetlicy wiejskiej w Rzuchowie, już żeśmy o tym mówili. Zgodnie z informacjami uzyski, uzyskanymi z lokalnej grupy działania gmin dobrzyńskiej Region Południe, pod koniec kwietnia ma być ogłoszony konkurs w ramach inwestycji w infrastrukturę kultury, gdzie zamierzamy aplikować z projektem na przebudowę oraz wyposażenie świetlicy wiejskiej w Rzuchowie. Wartość tego zadania to około sześćset tysięcy złotych. I modernizacja hali, o której już było mówione, tak jak wcześniej wspominane było, w dniu dwudziestego ósmego marca dwa tysiące siedemnastego roku został złożony wniosek do Ministerstwa Sportu i Turystyki. Wniosek modernizacja hali sportowej przy Miejskim Zespole Szkół w Skępem. Wniosek został złożony w ramach programu modernizacji szkolnej infrastruktury sportowej. Ponadto rozpisano zapytanie ofertowe na wyłonienie wykonawcy nadzoru inwe-, inwe-, inwestorskiego na inwestycję, która obejmuje między innymi wsparcie zamówienia na etapie przeprowadzenia procedury przetargowej, która jest przewidziana na drugą połowę kwietnia, tak aby zakończyć roboty możliwie we wrześniu bieżącego roku. Na to zadanie zostało zgłoszonych pięć, pięć ofert.
W dniu piętnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Skępiem, w Skępem odbyła się konferencja otwierająca wdrażanie projektu Opracowanie lokalnego programu rewitalizacji dla miasta i gminy Skępe. Wśród uczestników byli miejscy rajcy, sołtysi z terenu gminy oraz przedstawiciele innych instytucji, zarówno państwowych, jak i kościelnych. Swoich reprezentant, reprezentantów miały również <clears throat> sektory społeczne i gospodarcze, a także mieszkańcy. Przebieg spotkania moderowali eksperci z zewnątrz. Oczywiście te spotkania cyklicznie będziemy tutaj odbywać. Odbyły się już dwa spotkania konsultacyjne w Hukowie i Łąkiem, a kolejne będą odbywać się, tak jak powiedziałem, w środę, w każdą środę w Hucie, Wólce, Wiosce i Jarczewie. Wszystkie materiały, ankiety, najświeższe informacje dostępne są na stronie dedykowanej projektowi. Zakończenie prac nad programem przewidziane jest na październik bieżącego roku. Strona to jest w w w kropka rewitalizacja kropka skępe kropka p l. Informacje dotyczące wykonywania prac na terenie miasta i gminy Skępe przez pracowników robót gospodarczych. <clears throat> Na pewno Państwo widzicie, że pracownicy na terenie Skępego wykonują wiele prac, prac w głównej mierze porządkowych, ale chciałbym tutaj zwrócić na pewne prace przez pracowników wykonywane, wykonane praktycznie. To był dalszy ciąg prac pielęgnacyjno-czyszczących w Parku Borek, wycinanie samosiewów, podszycia głównie klonu, składowanie i cięcie to następowało rębakiem. Zupełnie po zabiegach pielęgnacyjnych na terenie Borku Borek zupełnie inaczej wygląda. Także yy, tu wszelkie sprawy są uzgadniane z nadleśnictwem, nadleśnictwem Skrwilno. Wymiana podłogi miała miejsce na moście w Żuchowie, który uległ tam już zniszczeniu i został naprawiony. Podcinanie, kształtowanie koron drzew rosnących wzdłuż ulic miasta Skępego, sprzątanie ściętych gałęzi. Praktycznie te prace zostały już wykonane i bardzo dobrze, że udało się je bardzo sprawnie wykonać i szybko.
Dalszy, trwa dalszy ciąg prac remontowo-modernizacyjnych świetlicy wiejskiej w Lubówcu. Wykonano tam wstawienie drzwi wejściowych, zamontowano okna, wykonano instalację elektryczną. Także cały czas następuje dostosowanie do potrzeb mieszkańców tego zakupionego miejsca przeznaczonego na świetlicę. Nastąpiło położenie kostki brukowej na podjazd dla osób niepełnosprawnych przy Centrum Cekorze w Wólce. Następuje równanie dróg gruntowych na terenie gminy Skępe za pomocą koparko-ładowarki J C B zakupionej. Ta koparka wykonuje nie tylko równanie dróg, ale jest bardzo przydatna w wykonaniu, wykonywaniu innych wielu potrzebnych zadań na terenie miasta i gminy Skępe, głównie na terenach, na terenach wiejskich sołectw i tutaj był to bardzo dobry zakup. Ustawienie, nastąpiło ustawienie w terenie tablic ogłoszeniowych pod potrzeby sołectw gminy Skępe, także te tablice są już zamieszczone. Jest to większy dostęp do informacji przekazywanych tu przez urząd i nie tylko, ułatwiają pracę sołtysom na terenie naszej miejscowości. Załadunek nastąpił wywóz ziemi na podwyższenie terenu rekreacyjnego na ulicy Plażowej. To jest nad Jeziorem Wielkim, tam też trwają prace przygotowawcze do początku sezonu, sezonu letniego. Profilowanie nawierzchni dróg gruntowych w mieście i gminie Skępe. Ten etap w dniu piętnastego marca został rozpoczęte. Te prace związane z profilowaniem dróg gruntowych. Prace równiarki zostaną wykonane do połowy kwietnia. Gdzieś w osiemdziesięciu procentach mamy te prace wykonywane, wykonane. W tej chwili chodzi w głównej mierze o drogi gruntowe. Oczywiście prace, które są wykonywane w dużej mierze, uzależnione czy zależą od warunków atmosferycznych, jakie, jakie są. Również została podpisana już umowa na remont dróg bitumicznych w mieście i gminie Skępe. Tutaj mamy też zapewnienia, że do świąt na terenie Skępego, tak i droga do lipca, te najbardziej newralgiczne zostaną wykonane. Oczywiście rozważamy wykonanie kilometra drogi Włąkiem, bo ta droga nie nadaje się praktycznie do remontu, trzeba ją od nowa po prostu zalewać nawierzchnię, bo ten odcinek po prostu jest nie do, nie do remontu.
Prace, także te prace w połowie miesiąca kwietnia myślę, że yy, rozpoczęte. Tu warunki atmosferyczne jeszcze, myślę, że do końca kwietnia jak najszybciej z tymi yy, się uporami, sprawami, ale też i we własnym zakresie tu pracownicy wykonują yy, na ulicy Polnej, prawda, panie Lucjanie, było wykonywane i na drodze do Lipca, z tego co mi jest wiadomo. I ten. siedemnastego marca odbył się trzeci powiatowy konkurs piosenki dowolnej zorganizowany przez Centrum Kulturalno-Oświatowo-Rekreacyjne w Wólce i w Skępem oraz Miejskie Centrum Kulturalne w Lipnie. Do udziału w konkursie zgłosiło się wielu uczestników z całego powiatu. I tu bardzo serdecznie dziękuję wszystkim opiekunom, którzy przygotowywali swoich podopiecznych do konkursu, gdyż było, tak jak powiedziałem, bardzo wielu uczestników, bardzo duża rywalizacja, a przed jurorami był niełatwy wybór. Też słowa podziękowania kieruję również do osób zaangażowanych w organizację imprezy. To jest do, dla pani podziękowania dla pani Małgorzaty Matuszczak, Magdzie Krzywdzińskiej, panu Arkadiuszowi Świerskiemu, dyrektorowi Miejskiego Centrum Kulturalnego w Lipnie, pani Ilonie Gronkowskiej, dyrektorowi Publicznej Szkoły Muzycznej w Lipnie. Także wszystkim tym osobom bardzo udana, wspaniała impreza, która z roku na rok się, z roku na rok się rozwija. Chciałbym również poinformować, że trwają w dalszym ciągu rozmowy odnośnie wynajmowania przez miasto i gminę Skępe boiska dla celów klubu i nie tylko, dla y, uczniów. Także w tej chwili rozmawiamy, doprecyzowujemy pewne, pewne punkty czy szczegóły. Myślę, że na kolejnej sesji podejmiemy uchwałę i z dniem pierwszego maja, mam taką nadzieję, po pewnych uzgodnieniach, zarówno y, y, uzgodnionych ze starostwem, to, to, to porozumienie podpiszemy. Ostatnie swoje sprawozdanie na ostatniej sesji zakończyłem tygodnikiem C L I, także chciałbym i tym tygodnikiem dzisiaj zakończyć. Chciałbym, yy, yy, tak jak powiedziałem na ostatniej sesji, yy, odnieść się do słów swoich.
W tygodniku była C L I artykuł Reforma dobra dla szkół. Po prostu niedokładnie przeczytałem, czy błędnie zinterpretowałem pewne, pewne stwierdzenia dotyczące konsultacji. Oczywiście konsultacje się odbyły zarówno w Czernim, jak i w Wólce i dlatego chciałbym autorkę tego artykułu, jest pani, nie ma, panią Lidię Jagielską, jak i, jak i tygodnik za słowa, które wtedy błędnie podałem. Bardzo serdecznie przeprosić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych ma pytanie odnośnie przedstawionej informacji przez burmistrza? Nie ma. Przechodzimy do